Hello, hello, witajcie moi drodzy gitarzyści. Dawno nie prezentowałem swoich kompozycji, ale ostatnio skomponowałem pewną rzecz specjalnie dla ucznia, który miał niesprawny drugi palec. Wydawało mu się, że teraz przez miesiąc nie będzie musiał grać na gitarze, ale będzie musiał, ponieważ napisałem dla niego bossę bez drugiego palca, żeby się lepiej wczuć w sytuację. Tak samo jak on, zakleiłem sobie ten palec plastrem. Tutaj przedstawiam Wam, to jest Gitruś. Gitruś będzie miał wakacje w całym tym utworze, który Wam za chwilę zagram, a utwór oczywiście nosi tytuł Bossa bez drugiego palca. Możecie śledzić Gitrusia przez cały czas, jak będę grał, on się będzie do Was uśmiechał. Jak więc widzicie, Gitruś czuje się znakomicie, przez cały czas się uśmiecha, no bo w końcu miał wakacje przez cały utwór. Pamiętajcie, nigdy nie należy rezygnować z grania. Ja już miałem w swoim życiu takie sytuacje, że ktoś miał złamaną lewą rękę, ćwiczył samą prawą. Jak miał złamaną prawą, no to ćwiczył samą lewą. Tak też można. Pamiętajcie, nie róbcie wymówek, szukajcie okazji do grania, a będziecie coraz lepszymi gitarzystami. Polecam. Pozdrawiam wszystkich, pan od gitary.